Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panowie. <clears throat> Nadszedł czas, jeśli chodzi o Ligę Żużlową, podsumowań, takich poważnych podsumowań, ponieważ skończyły się kolejki rundy zasadniczej, pomijając dwa mecze do rozegrania, którego, które niczego już nie zmienią, ale ta sytuacja obecna na kilka dni przed rozpoczęciem playoffów nakazuje po pierwsze ocenić ostatni mecz Stali, bo z reguły ostatnie występy dużo więcej powiedzą niż występy wcześniejsze, a następnie powiedzieć słów kilka o tym, co będzie się działo naszym zdaniem, a mam po obu stronach najlepszych fachowców, znawców żużla w Gorzowie i nie mówię tego z kurtuazji, tylko tak, tak uważam. Jak oceniacie panowie e, ostatni mecz z Apatorem Toruń? Mecz e, zremisowany dosyć niespodziewanie, ponieważ wszyscy zakładali, że jednak z Apatorem sobie poradzimy.
Nie wiem, czy niespodziewani, czy wszyscy zakładali, bo znam parę osób, które u bukmachera postawiły remis w tym spotkaniu, a więc, a więc wydaje się, że w tym spotkaniu mogły dwa wyniki paść, albo czterdzieści pięć czterdzieści pięć, albo czterdzieści sześć czterdzieści cztery dla Stali, tak? To tak pół żartem. Natomiast na pewno jest się po tym meczu czego obawiać i jest parę zmartwień w sztabie szkoleniowym Stali Gorzów, bo ewidentnie gdzieś się pogubił Anders Thomsen, który pojechał najgorsze spotkanie w tym sezonie. Tak, zdobył siedem punktów, czterech punktów w meczu w Krośnie przerwanym nie liczę, ale te siedem punktów, czwarte zero w tym sezonie, yy, tak, brak zwycięstwa, to, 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 to może niepokoić to bardzo.
No i brak zwycięstwa.
Ja jestem rozczarowany występem Stali Gorzów w pojedynku z Toruniem. Uważam, że ten mecz Stal Gorzów winna wygrać zdecydowanie, czego nie uczyniła. E, Tutaj zdecydowanie brakuje indywidualnych zwycięstw zawodników Stali Gorzów, tych trójek na koncie Torunian jednak było więcej. Martwi mnie dyspozycja Szymka Woźniaka, który od kilku meczów jedzie poniżej swoich możliwości, tak samo jak Anders Thomsen. I do tego widać, może on może dzisiaj jeszcze nie jest ważący, ale jest brak Mateusza Bartkowiaka. W takim meczu z Toruniem on by dorzucił dwa oczka więcej niż Stojanowski i mielibyśmy mecz wygrany. I teraz, kiedy zbliżamy się do części finałowej, do playoffów, to te dwa oczka mogą już e, ważyć o tym, czy będziemy jechać o medale, czy będziemy je mieli, oby tak nie było, wakacje jeszcze e, w sierpniu. E, niestety wrócił też stary tor.
na którym nic lub niewiele się działo. Mieliśmy jazdę w Gęsiego i z dużą obawą patrzyłem na to, co się dzieje. Nie będę ukrywał, że duży optymizm we mnie wlał występ drużyny z Częstochowy, która pojechała również bardzo zły mecz. I to nie było tak, że my mieliśmy mocny Toruń i na tle jego tak wypadliśmy, jak wypadliśmy. Nie, Toruń był tak, jak zwyczajnie jechał, a my po prostu byliśmy słabi tego dnia. Dlatego tylko remis.
Zgoda i trzeba tutaj jeszcze dodać jedną rzecz, jeśli chodzi, jeśli mówimy o Andersie Thomsenie, że ten mecz, który zakończył bez trójki, a z zerem, to nie był jego jedyny kiepski występ w ostatnim czasie, ponieważ pamiętamy niedawne Grand Prix, gdzie wypadł fatalnie. Pamiętamy też drużynówkę światową, gdzie Thomsen też kaleczył ile tylko mógł. Czyli coś się tam dzieje takiego, co trzeba natychmiast naprawić, bo mamy ledwie kilka dni.
Idą takie głosy z obozu Stali Gorzów, że to są problemy sprzętowe. Powiem tak, na litość boską. To są zawodowcy, którzy biorą gigantyczne pieniądze i powinni mieć wielki park maszynowy. E, rozumiem, że to się może przytrafić na jednym meczu, ale nie na przykład na trzech kolejkach, co się rozciąga w czasie na ponad miesiąc czasu. E, jeżeli mówimy o nich, że są zawodowcami, to takie coś nie może się przytrafiać i, i liczę na to, że już w niedzielę w spotkaniu playoffów na playoffy będą gotowi, a z drugiej strony mam obawy, że skoro było już tyle czasu i nie widać poprawy, to czy zdążą do tej niedzieli?
No właśnie i tu musimy przejść teraz, czy powinniśmy przejść do jakby drugiej części naszej rozmowy, mianowicie jak oceniamy całą rundę zasadniczą, ponieważ ona stanowi podstawę nie tylko do oceny poszczególnych zespołów, ale też wytypowała pary do playoffów, a postawa tych zespołów wcześniejsza no pozwala, powiedzmy, wyciągać wnioski co do właśnie playoffów. Jak zatem widzicie, jak zatem widzicie układ tabeli, która wyłoniła tych półfinalistów czy ćwierćfinalistów, to nie wiem jak nazywać właściwie, bo to jest sześć zespołów.
Góra tabeli to na pewno była do przewidzenia, czyli Betar Team Motor Lublin w czołówce, tego się spodziewaliśmy. Ja jestem mimo wszystko rozczarowany postawą Apatora Toruń, który jest jak dla mnie nisko, bo, bo, bo moim zdaniem to jest drużyna na trzecie, czwarte miejsce. Unia Leszno mogła być w miejscu Stali Gorzów, czyli na trzecim miejscu, gdyby nie kontuzja, więc, więc to jest też mocna drużyna i tylko splot okoliczności, czyli kontuzji, sprawił, że ona jest na szóstym miejscu. A Stal Gorzów, no, jest na pewno zaskoczeniem, bo, bo, bo spodziewaliśmy się pewnie, że, że będą kłopoty z awansem do tej szóstki, a tu jest trzecie miejsce i, i gdyby Były rozgrywki bez playoffów, to pewnie by się to skończyło medalem.
Ja tak na tą tabelę patrzę i sobie przypominam, jak typowałem przed sezonem układ tej tabeli. I w zasadzie kolejność jest kropka w kropkę, za wyjątkiem Stali Gorzów, którą widziałem na szóstym miejscu i jest na miejscu trzecim. W związku z tym nie mogę mieć innej opinii, jak pozytywne zaskoczenie tym, co Stal Gorzów w tych czternastu kolejkach osiągnęła. Oczywiście tutaj Unia Leszno została poturbowana kontuzjami, więc niestety jej miejsce może nie odzwierciedla aktualnego potencjału, aktualnej siły, ale jest w tej szóstce, więc za chwileczkę zobaczymy, ile Unia w pełnym składzie może, może zwojować. Pozostałe drużyny na miarę swoich możliwości. Dla mnie faworytem od początku jest Sparta Wrocław. Jeżeli kontuzje nie będą rozdawały kart, to tam upatruję zwycięzcy tegorocznej ligi.
Tylko i tak w rozgrywkach liczą się play-offy, a więc, a więc to, że tam jesteśmy na trzecim miejscu, to, to, to i tak jeszcze nic nie znaczy, bo to trzeba być na trzecim czy nawet na pierwszym miejscu yy, na koniec sezonu.
Mhm.
Zgoda, ja jestem optymistą i uważam, że miejsce Sparty Wrocław pierwsze jest absolutnie bezdyskusyjne i nie jest żadną niespodzianką. Jest też faworytem do Mistrzostwa Polski. Lekki zawód sprawia mi Motor Lublin, który jeździ tak sobie, powiedzmy, dobrze, ale bez szaleństwa. My yy, zaskakująco dobrze, zaskakująco dobrze, moim zdaniem jesteśmy yy, w stanie osiągnąć finał playoffów i pojechać ze Spartą yy, Wrocław. Zgoda, że Toruń jeździ słabiej niż oczekiwaliśmy. Unia Leszno jest usprawiedliwiona kontuzjami, choć cudem udało się jej uratować przed przedostatnim yy, miejscem. Yy, jeden punkt zaledwie nad Grudziądzem. No jeżeli chodzi o Wilki Krosno, no nazwa groźna, ale okazało się, że Wilki Krosno no, były już w wieku emerytalnym, mocno wyliniałe i ta nazwa zupełnie nie pasuje do tego zespołu, tak jak ten zespół do Ekstra Ligi słusznie spada. Słusznie spada.
Ale to teraz e, spójrzmy na te Wilki Krosno trochę z innej perspektywy. To jest któryś z kolei Beniaminek, który wchodzi, dostaje w łeb e, i leci na dół. Wilki przynajmniej się postawiły odrobinę mocniej niż rok temu Ostrów, który był tylko statystą. No i teraz nie sposób przejść do, na chwilę wskoczyć za miedzę do naszych przyjaciół z Zielonej Góry, gdzie Falubaz jest faworytem rozgrywek. Kibicuję, żeby awansowali, żeby wróciły derby ziemi lubuskiej.
Waszym zdaniem jest szansa, że Falubaz nie podzieli losu tych Beniaminków, którzy wchodzą i spadają?
Oczywiście, że jest szansa, bo dosyć y, często i głośno się mówi o tym, że w Falubazie może Wiktor Przyjemski wylądować, a wylądować może tylko dlatego, że kluby ekstraligowe nie będą chciały czekać na, na decyzję Wiktora, czy, czy Polonia awansuje do, do Ekstraligi, czy, czy nie i czy Wiktor zostanie w swoim macierzystym klubie, czy nie. Jeśli nie zostanie, to będzie szukał klubu i może znaleźć miejsce w Falubazie, a jeśli
To w takim razie kto w Stali Gorzów będzie jeździł, jak nie Przyjemski?
ja bym postawił na Oskara Hurysza, który, który bardzo się rozwija w ostatnich trzech, czterech tygodniach. Moim zdaniem może jeszcze nie osiągnął poziomu Piotra, Oskara Palucha, ale to już jest dziewięćdziesiąt procent Oskara. Mało co nie awansował do finału Mistrzostw Polski i robi komplety w imprezach młodzieżowych. A więc, a więc chyba na niego trzeba postawić i, i to odważnie.
Mhm.
Mateusz Bartkowiak w przyszłym roku kończy wiek juniora. Nie mówię, że należy się z nim rozstawać, natomiast z Oskarem Huryszem, któremu kontrakt się kończy, to, to należy chyba się jednak na, na to Oskarem Huryszem pochylić, umowę podpisać, bo, bo obawiam się, że może być tak, że my Oskara Hurysza odpuścimy, a on spokojnie znajdzie miejsce obok Wiktora Przyjemskiego czy innego juniora w Falubazie i tylko będziemy mieli kaca za rok, że tam gdzieś w innym klubie Oskar Hurysz punkty wozi, a nie u nas.
Zgoda, zgadzam się tutaj z wami, że um, występy takich zespołów jak Ostrovia w Ekstralidze to jest pewnego rodzaju też skandal, że, że jakby sami dopuszczamy do, do sytuacji, że, że ktoś to nie, nie ma żadnej klasy, dostaje y, bęcki od wszystkich i to wysoko i, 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 i te, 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 te mecze no, stanowią raczej antyreklamę y, żużla.
Y tak, tylko teraz znowuż pytanie, jak temu zapobiec, bo podejście powinno być systemowe. E, drużynę, która awansuje z pierwszej ligi do Ekstra Ligi, poznamy na koniec września, najwcześniej. E, a w zasadzie wszystkie karty transferowe zostaną rozdane najpóźniej do końca sierpnia. One w zasadzie zostały w większości już rozdane, bo nawet i Stal Gorzów ma już kompletny praktycznie skład. Mówi się tylko i wyłącznie o tym, że może dojść Miśkowiak, ewentualnie junior. Koniec, reszta kart jest, jest porozdawana. Niedawno wydawało się, że Tai Woffinden może przejść do Unii Leszno, ale po tym incydencie z kibicem jest to <laughs> absolutnie wykluczone. Pewnie powędruje w drugą stronę gdzieś Piotrek, Piotrek Pawlicki. I to się za chwilę rozstrzygnie. I co Beniaminek ma zrobić?
Ale to co, co zrobić? To ja bym zmienił regulamin i sprawił, żeby każda drużyna w lidze jechała taką samą liczbę spotkań. Bo tu jest problem często, że zawodnik woli pojechać, nie wiem, pójść do drużyny, która ma dwadzieścia spotkań w perspektywie, niż do tej, która ma czternaście spotkań, a więc, a więc Chyba to, to byłoby dobrym rozwiązaniem.
Zgoda, to pieniądze dosyć duże są, ale też y, trzeba sobie powiedzieć jedno. Jeżeli awansuje Zielona Góra, Zielona Góra nie pozwoli sobie na to, żeby przegrywać z wszystkim. Na uszach stanie, bo to jest zespół ambitny, z tradycjami. Zielona Góra to jest miasto, które się zaweźmie i będzie jechać. Gdyby awansował inny zespół, taki jak Polonia Bydgoszcz, myślę, że będzie tak samo, że też e, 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 zacisną zęby i zrobią taki zespół, który będzie w tej lidze walczył. Że sytuacja Krosna, e, Ostrowa powiedzmy, czy innych zespołów, które były tylko gośćmi chwilowymi w Ekstralidze i już się e, nie, nie powtórzy. Amerykanie na przykład w koszykówce mają na to pewne mechanizmy, że ten słabszy może mm, szybciej najlepszych zawodników sobie wziąć do zespołu, czy pierwszy jakby losuje, wybiera ich, także takie mechanizmy też tworzyć no można, może i w żużlu to by się dało zrobić. W każdym razie liga w tym roku była piękna, zawzięta, no poza może właśnie tym jednym zespołem i w tym kierunku powinniśmy iść, żeby ludzie oglądali całą ligę z wypiekami, a nie tylko poszczególne, poszczególne mecze. No i, i myślę, że trzeba przejść w tej sytuacji do tego, co najważniejsze. Jak widzicie, play-offy.
No, pary w zasadzie już znamy, mimo że jeszcze przed nami dwa ostatnie mecze, które były przełożone, ale one nie mają żadnego wpływu na układ e, tabeli. E, my spotykamy się w dwumeczu z Częstochową. Najbliższy pojedynek już w tą niedzielę, rewanż e, chyba tydzień później. E, I tak jak powiedziałem, e, ja jestem, tak jak byłem kilka dni temu przed meczem z Toruniem optymistą, to dzisiaj mam sporo wątpliwości co do tego, jak sobie Stal w tym meczu poradzi, bo musi się pozbierać Thompson, musi się pozbierać Szymon Woźniak. Patrzyłem w prognozę pogody. Pogoda wygląda dobrze, więc jest szansa na przeprowadzenie treningów na własnym torze. Jest szansa, że ten tor, który będzie w tym tygodniu szykowany przez Stal Gorzów do treningów, będzie powtarzalny i będzie taki sam w niedzielę. Pytanie, czy ci zawodnicy zdążą z silnikami, które są podawane jako główne e, powody ich słabej dyspozycji, więc te okoliczności sprzyjają Stali Gorzów. I liczę na to, że e, Stal Gorzów ten pojedynek z trudem, ale jednak wygra. I to może wystarczyć do tego, by awansować dalej. E, możemy nie wygrać dwumeczu z Częstochową, ale skorzystać z lucky losera. Do tego jest potrzebne zwycięstwo na własnym torze.
Mm, też się spodziewam zwycięstwa i awansu Stali, ale z prostego powodu. My się tutaj martwimy Andersem Thomsenem, że, że słabo jedzie, a co ma powiedzieć Leon Madsen, który w Güstrow w sobotę nawet na drugim miejscu nie był w stanie przyjechać. Zdobył ledwie cztery punkty w pięciu biegach. Z nim jest kłopot. Tam chyba tylko Maksym Drabik wydaje się do przodu jechać. Może ewentualnie nie.
Czasami, czasami.
Tak, tak. Może jeszcze czasami w lidze Mikkel Michelsen, ale tam nie ma ani juniorów, którzy by mogli ładne punkty przywieźć, No i problemem jest też Jakub Miśkowiak, który nie wiadomo, czy teraz pojechał w piętnastym biegu w ostatnim meczu Włókniarza, ale, ale czy, czy to jest zawodnik, który...
Mhm. Bo przepraszam, tylko przerwę, bo my się tutaj y, trochę zamartwiamy postawą Stali Gorzów w meczu z Toruniem. A przypomnijmy, że Częstochowa u siebie też wymordowała remis y, z Grudziądzem, jeszcze słabszą drużyną.
I to nie był mecz ustawiony, bo gdyby jeszcze Włókniarz przegrał, to by można było powiedzieć, że dobra, oddali Grudziądzowi mecz i, i dlatego, dlatego słabo pojechali. Ale skoro był remis, który ten remis nikomu nic nie, czy Grudziądzowi nie dawał e, możliwości e, dalej posiadania nadziei na, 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 na to, że zostaną w lidze, e, no to ten wynik pokazuje, że jednak to Częstochowa jest słaba, tak?
Ja uważam, że poradzimy sobie z Częstochową i w tym roku, i w ubiegłym roku mecze z nimi układały nam się bardzo dobrze. Pamiętacie pewno półfinał przecież w zeszłym roku. Świetnie pojechaliśmy. Wystarczy, aby tylko jeden zawodnik pojechał lepiej niż w tym ostatnim meczu. Mówimy tutaj cały czas oczywiście o tym samym Andersie Thomsenie, żeby zrobił pięć punktów więcej, stać go na to bezwzględnie, czyli dwanaście. I już mamy dziesięciopunktowe zwycięstwo z Częstochową, a Thomsena na to stać. Ja myślę, że problemy sprzętowe nie mogą go tłumaczyć takiego zawodnika z taką klasą. To niech pyta Piotra Śwista, na czym jechać i, i, i każe mu przygotować motor i to wystarczy.
Bo tutaj, żeby mecz wygrywać, trzeba robić trójki.
Trójki.
W ostatnim meczu zrobili sześć trójek na piętnaście biegów.
Sześć trójek.
Dwie Vaculika, dwie Woźniaka i dwie Oskara Palucha.
Dwie Palucha.
Żadnej trójki Thompsona. Tego przede wszystkim brakuje, żeby te mecze wygrywać. Więc tu jest klucz do tego, żeby być w półfinałach.
Ale trzeba też liderów pokonywać, bo Oskar Pfeiffer pokonał tylko jednego lidera, a siedem punktów, dwa bonusy zapisał, a więc to jest trochę kłamliwe.
No tak, ale o, o, jakby Oskar Pfeiffer, my chcieliśmy, żeby on robił pięć punktów w meczu. On jedzie ponad nasze oczekiwania. Dla mnie powinien być objawieniem tego sezonu. Dla mnie on już jest objawieniem tego sezonu w lidze. I myślę, że tu o niego, o jego poziom, ja jestem spokojny, że on zrobi to, co było założone. Jak będzie wygrywał biegi, super.
Tak, tylko pamiętajmy, że czasami te punkty nas oszukują, bo to są punkty robione na U dwadzieścia cztery, z drugiej strony na, na słabych juniorach e, rywala, czasami swoich juniorach, a więc, a więc wystarczy, nie wiem, jednego, e, dwóch zawodników pokonać w całym meczu i się ma siedem osiem punktów.
Albo tak jak Oskar Paluch, wygrać dwa ważne biegi i pokonać w tym jednym biegu na przykład Lamberta bez dyskusji, tak jak to zrobił w tym ostatnim spotkaniu i zrobił siedem punktów. Także oby pojechał tak samo, oby pojechał tak samo chociażby, a Vaculik nie przegra tak fatalnie, nie zaśpi na starcie swojego ostatniego biegu, a Thomsen no pojedzie tak jak wy tutaj mówicie, z trójkami mhm. i damy sobie radę. dziesięć punktów przewagi nad Częstochową daje nam pewien awans do półfinałów.
Mnie bardziej cieszą takie punkty jak Wiktora Jasińskiego, On tutaj, mimo że to jedynki były, on rywali przywoził ze sobą, tak? A więc to jest zawsze...
Tak, ale z bonusami jedynki.
Tak, tak, więc to jest trzy trzy, tam gdzie, gdzie bonusa nie było, to, to było cztery dwa, tak?
Mhm.
I, i to są ważne punkty. Ja byłem zaskoczony, że, że został zmieniony i tak Stanisław Chomski lubi często budować zawodników. Ja nie wiem, czy on tym ruchem, czyli zmiany Jasińskiego na Palucha, czy on czegoś nie zburzył.
Ale z drugiej strony też Oskar Paluch zasłużył, pokazał, że ten bieg niejako mu się należy. To była trudna decyzja trenera Chomskiego, bo Jasiński miał trzy biegi i chyba trzy jedynki z bonusami. Paluch po trójce był w trzecim swoim starcie. Trener Chomski zadecydował, że pojedzie Oskar Paluch. To jest mega trudna decyzja, bo gdyby Paluch przywiózł trzy oczka, wszyscy byśmy mówili, ale Chomski ma nosa, genialny trener.
Czy mnie to, mnie tą decyzją,
Tak?
mnie tą argumentacją przekonał, ja, ja to akceptuję, że, że, że Paluchowi się należał czwarty bieg za, za to, co było
A
Wiatr go niósł w tym trzecim swoim biegu i wydawało się, że też go poniesie w następnym.
wcześniej. Mhm.
Tak
tak.
Natomiast Wiktor Jasiński też jest tam potrzebny na play-offy, a, a nagrodę w postaci dodatkowego biegu Oskarowi Paluchowi można było dać w biegach nominowanych.
czasem bywa.
Różnie można było postąpić. Jest, jest, jest jak jest.
Już nie ma co o tym, o tym.
Powiedzcie mi, jak te dwie kolejne pary. Eee...
Dwie kolejne pary. Myślę, że y, możemy, możemy doczekać się niespodzianki. To, co Unia Leszno zrobiła u siebie z Wrocławiem na własnym torze, może się powtórzyć.
Mhm.
A gdyby tak się stało, to wtedy wszystko się może zdarzyć. Wrocław jest bardzo silny, ale Unia jest niezwykle ambitna i, i ci zawodnicy...
Eee... Wrocław jedzie z Unią. Dobrze, okej.
Tak, no.
Mhm.
I, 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 i tu się może coś ciekawego zdarzyć. Chociaż jednak Wrocław jechał tak równo przez cały sezon, że w tym dwumeczu jednak, w dwumeczu powinien się okazać nieco lepszy.
Mhm.
We, wedle mnie.
Ale Wrocław jeszcze pojedzie bez Piotra Pawlickiego, więc tym bardziej szanse... E...
Nie, już z Piotrem, bo już,
To już podobno z Piotrem.
Już z
Już
już, już, już,
Piotrem?
tak, tak, tak. Już mówi się o tym, że wszyscy.
już teraz w zaległym meczu ma Piotr wystąpić.
No. Także to jest to. Natomiast Toruń z Motorem Lublin.
Tu może być niespodzianka.
Tu może być też niespodzianka, dlatego że Lublin miał być piekielnie silny ze Zmarzlikiem, a nie jest piekielnie silny.
No to teraz powiecie, czy, czy Jack Holder pojedzie? Czy Jack Holder jedzie?
Jack Holder nie pojedzie, natomiast, natomiast patrząc na to, że zakładamy, że jednak Toruń się nie zgodzę, że jechał swoje. Jest trochę rozpędzony, a więc, a więc yy, jest w stanie ten osłabiony Motor Lublin pokonać u siebie. Tak, yy, jeśli pokona Motor u siebie, to, to wtedy bardziej jest zmobilizowany, żeby wynik trzymać się w Lublinie. I może jeśli nie wygrać dwumeczu, to Apator może być lucky loserem.
Dawno chyba nie mieliśmy takiej sytuacji, że, że trzy pary półfinałów playoffów są tak blisko siebie, że wszystko się może zdarzyć, jak, jak tutaj mówimy zgodnie. To świetnie dla żużla, że, że będzie gorączka ogromna i przyjemność oglądania.
Tak jak paradoksalnie, czy to trochę paradoks jest, bo runda zasadnicza, no to była nudna jak flaki z olejem, a play-offy zapowiadają się wyśmienicie.
Tak, tak, tak.
To
To waszym zdaniem jak będzie wyglądała
I półfinały, i potem dalej również, ale na razie Ta czwórka jak będzie wyglądała, no i jednak moim zdaniem będzie to Wrocław, Gorzów i Toruń.
A czwórka?
No i Toruń, i Toruń, tak, tak uważam.
I czwarty? Lublin.
I czwarty to chyba Lublin, bo w dwumeczu jednak e, nawet gdyby miał trochę problemów, to jednak nie pojedzie katastrofalnie. Także Wrocław, Lublin, Gorzów, no i, i Toruń.
Czyli zakładamy, że lucky loser będzie Toruń, a my po prostu dwumecz z Częstochową wygrywamy.
Tak jest, tak jest.
Tak, ja zakładam, że Motor Lublin będzie lucky loserem.
Też możliwe, ale to...
Ale to jest ta, ta sama para.
Ta, ta sama, ta sama, ale sporo to zmienia od strony psychologicznej.
Tak, tylko my tak tutaj trochę
Tak. Mhm.
optymistycznie podchodzimy do tego, że, że awansujemy.
No ale musimy tak, no, no.
Musimy, tak, ale, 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 ale
Nie tylko musimy, my chcemy tak do tego podchodzić.
Chcemy i też mamy podstawy. To nie jest tak, że my sobie wyobrażamy, że, że Paluch zrobi, zrobi jeden punkt.
Tak.
Nie, on może zrobić siedem, tak jak w tym meczu.
Jeżeli Paluch przywozi za plecami Lamberta naprawdę porządnego zawodnika, to znaczy, że on już potrafi wygrywać biegi seniorskie.
Bardzo porządnego zawodnika.
I to jest bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o siłę drużyny.
Dokładnie, dokładnie.
to ja by oby tak Oskar się dalej rozwijał, bo, bo, bo takiego zawodnika nam trzeba.
Ja myślę, że i Oskar się będzie rozwijał, i, i Hurysz się będzie rozwijał, a na to musi zostać w stali, oczywiście, a, a tego przypilnuje na pewno nowy trener młodzieży, który co jak co, ale do młodzieży ma oko znakomite.
Tylko musi w stali zostać. No.
Myślę tu o Piotrze Świście.
Tak, no to też y, należy zwrócić uwagę, że ta młoda Stal dobre wyniki osiąga w tym roku, bo jesteśmy, jesteśmy o krok od awansu do finału U dwadzieścia cztery.
Dawno nie mieliśmy takich juniorów po prostu.
Jedną nogą w półfinale D M P J jesteśmy i to jest też drużyna mimo kontuzji Mateusza Bartkowiaka na, na co najmniej finał. Tak? Już nie patrz, nie, nie mówiąc o tym, co się dzieje w dwieście pięćdziesiątkach, tam jesteśmy królami, tak? Więc, a więc coś w tym roku bardzo dobrego się w tej dolnej części klubu stało.
No i y, y, niedługo się okaże, czyja to jest zasługa, jak pokończymy te rozgrywki. I trzeba będzie wieszać medale.
I tym miłym akcentem, i tym miłym akcentem.
I tym miłym akcentem kończymy naszą ocenę tego, co było i z niecierpliwością czekamy na to, co w weekend się zdarzy.